Cześć Wam! Jak jesteście tutaj, to znaczy, że macie ochotę na dobre ciasto. A takie właśnie dzisiaj będziemy piec. Dzisiaj zapraszam Was na typowe amerykańskie ciasto apple pie, które jest przepyszne, pachnie niesamowicie, a do tego jest bardzo proste i szybkie do zrobienia. Jak jesteś tutaj nowy, to pamiętaj o subskrypcji. Jak lubisz takie przepisy, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Oto nasze składniki na ciasto. Ciasto jest bajecznie <laughs> proste. Tutaj mam oczywiście mąkę, cukier, trochę soli, masło, jajko i troszeczkę mleka. Zaraz Wam wszystko odmierzę, wszystko pokażę. Oczywiście jak zwykle w opisie będzie cała gramatura. Odmierzę sobie 300 gramów mąki. Jak zawsze tylko sobie ją trochę napowietrzam. 300 gramów mąki. Teraz 60 gramów cukru. Szczypta soli. I to wymieszamy. To są nasze suche składniki. Teraz potrzebujemy 180 gramów zimnego masła. Teraz potrzebujemy 3 łyżki mleka. Raz, dwa, trzy i jedno jajko. To są nasze składniki do ciasta. I teraz słuchajcie, możecie mąkę wrzucić do miski, do tego wrzucić masło, zacząć rozdrabniać te masło w palcach, tak jakbyście chcieli zrobić okruszki, do tego potem wrzucić jajko i mleko i wszystko razem pomieszać, zagnieść ciasto, ale jak macie blender, to użyjcie sobie blendera. Jeszcze najlepszym sposobem jest taki robot kuchenny, nie wiem, to się nazywa chyba malakser, on po prostu jest większy, taki specjalny do ciasta, ale nie mam go, nie mam zamiaru kupować, bo to by był kolejny sprzęt, więc użyję dzisiaj blendera, coś co ma po prostu ostrze i najlepiej jakby miał taką funkcję pulsacyjnych obrotów. Już Wam mówię, jak ja to robię, ja po prostu wszystkie składniki dzielę sobie na dwa. I wtedy to po prostu jest parę sekund, zobaczcie. Na oko połowę mąki, połowę masła.
Wszystkiego po połowie, jak widać. I szybciutko. Ok, zobaczcie, to już jest ciasto. Teraz sobie ciasto wysypujemy tu. Hops. Robimy całą resztę. Gotowe. I słuchajcie, takim sposobem, jak robicie, to możecie sobie przygotować od razu w ogóle 2-3 ciasta, włożyć te, których nie używacie, do zamrażarki i macie ciasto, potem tylko sobie jabłka przygotowujecie. Teraz tylko szybko sobie zagnieciemy. Zobaczcie, to już jest tylko razem do połączenia. I takie ciasto zawijamy w folię spożywczą i dajemy na godzinę do lodówki. Mamy już 7-8 jabłek pokrojonych w kosteczkę. To zależy, jakie jest wielkie jabłko. Ja jednak lubię, jak jest troszeczkę więcej jabłek. Poza jabłkami potrzebujemy cukier brązowy. Jak nie macie cukru brązowego, oczywiście może być zwykły cukier. Cynamon, <laughs> prawie najważniejszy zaraz po jabłkach. Sok z cytryny i budyń, a jak nie macie budyniu, to mąkę ziemniaczaną i masło. Potrzebujemy teraz łyżkę masła. Teraz potrzebujemy 2 łyżki cukru brązowego i na to wysypujemy jabłko. Smażymy te jabłka przez kilka minut, tak żeby one nie zmiękły za bardzo, bo one będą się jeszcze piekły. Jakieś 8 minut później mogę sobie wyłączyć już piec. Teraz dokładamy cynamonu. Ja sobie dodaję taką porządną łyżeczkę, nawet półtorej. Uwielbiam cynamon. I dolewam sobie sok z cytryny.
Soku z cytryny to zależy od Was. Ja daję sobie sok z połowy cytryny. Czasami wystarczą 2 łyżki i też jest ok. Ale jeżeli potem to ciasto chcecie połączyć na przykład z gałką lodów waniliowych, no to będzie fajnie, tak jak będzie to ciasto troszeczkę takie wyraźniejsze w smaku. Ok, teraz to musimy przestudzić. Żeby to przestudzić szybko, to albo dajecie to na dwór, jeżeli na dworze jest zimno, <laughs> a jak nie jest zimno, to ja sobie to przerzucam na blachę i wtedy mi szybciej to się wystudzi. A budyń dodamy na samym końcu. Albo mąkę ziemniaczaną. Co macie? Tutaj już mamy blaszkę. Ja mam do tarty taką blaszkę z wyciąganym dnem. Także trzeba uważać, jak się wyciąga z piekarnika. Ale jest to bardzo praktyczne, bardzo wygodne. Blaszka ma, pokażę Wam linijką, żeby było, jakieś 24 w podstawie, 25 cm. Jabłka już schłodzone, teraz dodajemy tylko łyżkę budyniu albo mąki ziemniaczanej. Ciasto było w lodówce dokładnie godzinę. To wystarczyło, żeby się porządnie schłodziło. Teraz dzielimy je na pół. Dobra. I musimy je rozwałkować. Do tego będę potrzebować trochę mąki. Ja wolę bardziej podsypać mąką i zrobić takie bardziej miękkie ciasto, niż odwrotnie, niż ono miałoby mi się kruszyć. Teraz, żeby przenieść go na blachę, zawijam sobie go na wałek delikatnie. O, jak Wam pęknie, nic się nie stanie, bo można po prostu go pozaklejać. O, ups, już nie ma pęknięcia. Tu mam jeszcze kawałek właśnie na brzegi. Wrzucamy sobie jabłka. To jest właśnie super to ciasto, że nie trzeba tego spodu podpiekać. Tu jedynie co, to mamy ten czas godziny w lodówce. I teraz jeszcze góra. I górę, i dół musimy rozwałkować na jakieś 2-3 mm.
Brzegi połączymy. I bardzo ważne, żeby na koniec zrobić tutaj takie dziurki. Obojętnie, czy zrobicie dziurki w cieście, czy ponacinacie. Ja, jeżeli chodzi o apple pie, lubię wycinać listki. Ciasto gotowe. Teraz wędruję do piekarnika. Ja piekę w termoobiegu 180 stopni na 50 minut. I są dwie szkoły, słuchajcie. Można to ciasto posmarować rozbełtanym jajkiem, wtedy będzie się błyszczało, ale ja tego nie robię, ja piekę tak, a na koniec potem przed podaniem obsypuję delikatnie cukrem pudrem. Dajcie sobie na spód jakąś folię aluminiową albo coś, bo z tego ciasta będzie troszeczkę ciekło. Ciasto delikatnie zdążyło nam już ostygnąć. Aha. Sobie tak może pół łyżeczki cukru. Tym razem nie zapomnę i pokroimy ciasto razem. Słuchajcie, jak będziecie piec to ciasto, to koniecznie wysyłajcie zdjęcia na Instagram albo piszcie mi, co wymyślicie, jak Wam wyszło. Możecie napisać także w komentarzu, jak Wam się upiekło. Zobaczcie, ile jabłek. Teraz do tego kulka waniliowych lodów i niebo w gębie. Także życzę Wam smacznego.